Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na kolejny przystanek cyklu Raw Air. Zawody w Trondheim na obiekcie normalnym, który debiutuje w Pucharze Świata. Tutaj niestety nie ma skoczni Trondheim, więc dałem obiekt w Lillehammer normalny również. By po prostu była normalna skocznia w cyklu Raw Air. Jutro za to zawody na dużym obiekcie w Trondheim. Po raz pierwszy od dwa tysiące dwudziestego roku skoczkowie będą mogli zapoznać się z tym obiektem, który już za rok zorganizuje Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym. Na pewno będą to ważne skoki. Jak spiszą się nasi? Przekonamy się już za chwilę, ale zanim konkurs się rozpocznie, przypominam, zostawiam subskrypcję z łapki do góry i dzwoneczka, by nie przegapić kolejnych filmów. Bo do końca sezonu już za dużo nie zostało, bo trzy w Planicy, dwa w Vikersund i jeden w Trondheim. Więc zaczynamy. Rozpoczął Remo Imhof skokiem na odległość dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. Szansa na punkty jest, a jak skoczy Noriaki Kasai? dziewięćdziesiąt siedem metrów wyprowadzi, potrzebuje weteran z Japonii. Nie uchodzi za skoczka zbyt dobrze radzącego sobie na normalnych obiektach. Leci Noriaki przeciętnie, dziewięćdziesiąt metrów przekroczył. dziewięćdziesiąt i pół, pięć punktów odjętych, mają dobre warunki, a wiatr tutaj będzie na pewno... Punkty za wiatr będą decydujące co do miejsc. Po prostu, to jest zbyt skocznia yy, nieodporna. Po prostu będą skoczkowie skakać w jedno miejsce i punkty zadecydują, czy na przykład ktoś będzie czwarty czy dwudziesty. Teraz czas na Karla Geigera. Reprezentant Niemiec jest w dość sporym kryzysie. Ostatnio nie punktował i w Lahti w Oslo. Czy tu się przełamie? Jest specjalistą od obiektów normalnych. Bardzo dobrze sobie radził, czy to wygrywał w Rasnowie. Val di Fiemme i Karl Geiger leci daleko. Oczywiście stracił na notach trochę, bo szesnaście i pół, siedemnaście, cztery punkty odjęte. Jest jednak liderem i to jest bardzo dobry skok Niemca. Na Trondheim to był H S obiekt, bo to jest skocznia H S sto pięć. Więc naprawdę poprawna próba. I teraz pierwszy z naszych, Dawid Kubacki. Na prowadzeniu cały czas Karol Geiger przed Władimirem Zografskim, trzeci Domen Prevc. Dawid musi wyprzedzić Domena, aby być już pewny awansu. sto i pół metra wyprowadzi. Trzymajmy kciuki za Dawida Kubackiego. Uchodził za specjalistę od tych obiektów, bo jednak z mistrzem świata Seefeld nieprzypadkowo został. Chociaż to był konkurs dosyć przypadkowy, ale na treningach potwierdzał to, że zasługuje na ten medal. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, punkt odjęty, jest liderem Dawid Kubacki. Gdzie się nie przełamać jak na obiekcie normalnym, chociaż w Lillehammer punktów nie było.
Bo był chyba trzydziesty pierwszy. Na pewno był blisko trzydziestki. Daniel Huber coś namieszał, był lider Raw Air, sto metrów skoczył, a jednak dopiero trzynasty, widać, że miał dobre warunki, trochę notami zawalił. Bo to aktualnie drugi najdalszy skok, a miejsce o tym nie pokazuje. I teraz Kamil Stoch. On ze skoczniami normalnymi średnio się lubi, chociaż miał i wspaniałe momenty. Mistrzostwo olimpijskie Soczi. A jak skoczy teraz Kamil Stoch? Na ikona naszych skoków. Leci wysoko, jest petarda Kamila! sto dwa i pół metra, pięć dwudziestek, dwa punkty odjęte, jest liderem Kamil Stoch. Ta nota dała na pewno bardzo wysokie miejsce na półmetku. O pięć siedemdziesiątych wyprzedza Dawida. Brawo Kamil. Na taki skok czekaliśmy. D- nie doszło do zmian w czołówce, a na belce siada kolejny z naszych, Aleksander Zniszczoł. Przełamał klątwę Oslo. Zajął bardzo dobre dziesiąte miejsce. Chociaż w pierwszym konkursie przerwał swą panię wspaniałą pasę, która trwała od pierwszego stycznia do w Garmisch-Partenkirchen, czyli regularne punktowanie. A teraz Olek skacze pięknie i daleko. Oczywiście w dobrych warunkach, trzy punkty odjęte, sto trzy i pół metra daje mu drugie miejsce tuż za Kamilem Stochem. Raczej nikt się nie spodziewał takich rozwiązań i takich skoków Polaków, chociaż Szczyrk pokazał, że my na normalnych obiektach czujemy się bardzo dobrze. A jak skoczy Maciej Kot, normalna skocznia również powinna mu sprzyjać, a bardzo dobry weekend Oslo, dwa razy punktował. Raz na dwudziesty pierwszy, żeby potwierdzić swoją dobrą dyspozycję tutaj. W miarę dobre wyjście z progu, leci Maciek solidnie, tylko czy to starczy na punkty? dziesięć cztery i pół, punkt odjęty, jest trzynasty. Nie wiem, czy uda mu się zapunktować, wszystko będzie zależało od innych skoczków. Jednak może być zadowolony z kolejnego swojego występu. Bo skok jak najbardziej solidny. Aktualnie jest w serii finałowej Maciej Kot i czy będziemy mieli komplet Polaków w finale? Wszystko zależy od Piotra Żyły, lider naszej kadry w cyklu Raw Air. Jako jedyny punktował, on i Maciek punktowali dwukrotnie. Jak skoczy teraz Piotrek? I niestety dobra passa będzie przerwana, bo bardzo nieudany skok Piotra Żyły. Jeszcze lądowanie odpuszczone całkowicie. osiemdziesiąt dwa metry, punkt odjęty, zajmuje przedostatnie miejsce. Na notach tych dziewięć punktów mógł wyrwać więcej, tylko czy to by coś zmieniło? Powiedzmy sobie, że byłby jeszcze nad Jewhenem Marusiakiem. A na pewno to nie są oczekiwania Piotra. I po pierwszej serii sytuacja wygląda tak. Na prowadzeniu Kamil Stoch przed Aleksandrem Zniszczołem. Trzeci niespodziewanie Fin Niko Kytosaho, czwarty Dawid. Czy będzie polskie podium? Jest na pewno duża szansa, ale raczej nie w tym sezonie. Chociaż gdyby to się zdarzyło teraz, to byłby być może bardzo ważny moment dla polskich skoków. Trzydziestkę zamyka Daniel Huber, jednak ze swoim stumetrowym skokiem dał radę awansować.
Poza serią finałową Robert Johansson, Manuel Fettner, Johan Forfang, Daniel Czofeing, Anže Lanišek, Johan, znaczy w, nie, Lovro Kos, Pius Paschke i Piotr Żyła. Sporo ten konkurs namiesza w klasyfikacji Raw Air. Ale jak się zakończy ta rywalizacja, dowiemy się już niedługo. Serię finałową rozpoczyna były lider cyklu, Daniel Huber. Bardzo dobry weekend w Oslo poza ostatnim skokiem, czyli w pierwszej serii drugiego konkursu, gdzie skoczył zaledwie sto jedenaście metrów w bardzo ciężkich warunkach. Rozwiało go dość mocno, a teraz skacze bardzo daleko Daniel Huber. To będzie atak nawet i może na top piętnaście. sto jeden i pół metra, pół punktu tylko odjęte, może i nawet top dziesięć. Bo jednak taką małą, z takim małym odjęciem jest jeszcze spora szansa do walki o coś więcej. Remo Imhof po raz drugi w tym sezonie punktuje na normalnym obiekcie. W Lillehammer sytuacja była dosyć dziwna, bo w Ruce skakał tragicznie. Tutaj nagle nieoczekiwanie weszedł do finału. Zajął to trzydzieste miejsce i trochę go to pobudziło. A teraz Remo Imhof skacze bardzo daleko, w jakim pięknym stylu. sto trzy metry, cztery dwudziestki, dwa tylko punkty odjęte za wiatr, jest pierwszy. Skakał z pierwszym numerem startowym i jest aktualnie pierwszy. Brawo Remo. Christopher Eriksen Sundal skoczył dziewięćdziesiąt sześć metrów, jest trzeci. Halvard Grønland zamyka stawkę. W ogóle Sundal niestety musiał się wycofać. Zakończyć sezon. Był w kolanie półpadku w kwalifikacjach Oslo. Przesądził o tym. Ale my teraz czekamy na próbę Maćka. Reprezentant Polski zajął najlepszy od dwa tysiące dwudziestego roku i konkursu w Wiśle miejsce w Pucharze Świata. Był dwudziesty pierwszy. Czy da radę powtórzyć ten wynik? No raczej nie, zbyt wczesne wyjście z prołu i tragiczna prędkość. Odpuścił całkowicie, nie było co walczyć. siedemdziesiąt osiem metrów, trzy punkty odjęte, jest dopiero ósmy Maciek. Skończy znowu z jednym punktem, ale mimo wszystko te punkty są to jest najważniejsze. Chociaż brak walki może pokarać w całym cyklu. Niestety tak to wygląda. I mm, zobaczmy skok Gregora Deschwandena. Cały czas na prowadzenie Remo Imhof przed Huberem. Wielkie awanse tych dwóch zawodników. A Gregor Deschwanden dwunasty na półmetku. Wydawało się, że ten sezon będzie ciut lepszy po pierwszym periodzie. Potem tylko podium w Willingen. W ogóle na niemieckich skoczniach czuł się dobrze Gregor. Teraz skacze bardzo daleko, a czy starczy na wyprzedzenie swojego kolegi z reprezentacji? sto cztery metry, aż pięć punktów odjętych, ale jest liderem Deschwanden. Brawo dla doświadczonego już Szwajcara. Simon Ammann w słabej formie, nie punktował w Pucharze Kontynentalnym ostatnio w Lahti, był trzydziesty pierwszy, bo na notach stracił po prostu dość sporo. Jarkko Määttä w ogóle zapunktował w końcu.
A jak przez sytuacja przed skokami ostatniej czwórki prowadzi Gregor Deschwanden przed Janem Hörlem, więc na pewno będzie sensacja na podium. Bo co by się nie działo, nikt nie typowałby nikogo z tej... Może Olka jedynie na podium, a tak? Kamil? Raczej nikt go nie widział na podium, chociaż takie czterdzieste zwycięstwo niespodziewanie tutaj byłoby miłe. Dawid Kubacki jest w dość dużym kryzysie. Ostatnie punkty w Sapporo. Niko Kytösaho to jednak reprezentant Finlandii, której również na podium nikt od kilku lat już nie widział. Jan Hörl byłby jedynym takim dość zawodnikiem, którego można było typować. Karl Geiger, bardzo dobry wynik. Remo Imhoff też ma szansę na podium, jeśli Jan Hörl by się na nim znalazł. Więc jak zakończy się konkurs, przekonamy się już niedługo. Teraz pierwszy z naszej trójki kończącej. Dawid Kubacki stoi pół metra, by stanąć na podium nieoczekiwanie w tym sezonie. Czy da radę Dawid? Nie, niestety, tragiczne wyjście z progu i upadek. Powiedzmy, że dyskwalifikacja Dawida. Zrobiłem emocje, by co zawalić od razu. I czy Niko Kytösaho da radę stanąć na podium? Reprezentant Finlandii nie ma tego podium, więc czy będzie dwóch Szwajcarów na podium, czy może dwóch Polaków? Aleksander Zniszczoł, reprezentant Polski, stał na podium w tym sezonie. W Lahti. Trzeci, wiele razy po pierwszych seriach też był w top trzy. Czy utrzyma to miejsce gdzieś dziewięćdziesiąt osiem metrów starszy? Trzymajmy kciuki za Olka. Jest w miarę dobre wyjście z progu, ale ciągnie ten skok i to jest brawo, Aleksander Zniszczoł. sto jeden i pół metra, wysokie noty, tylko punkt dojęty i jest liderem Olek. Więc mamy zwycięstwo. Tylko czyje, czy czterdzieste zwycięstwo Kamila Stocha, czy pierwsze zwycięstwo Aleksandra Zniszczoła, czy będzie przekazanie pałeczki, czy może Kamil nie pozwoli, by ktoś inny wygrał. Też bardzo ważna próba dla Remo Imhofa, który stoi i nie dowierza, że ma szansę stanąć na podium po genialnej drugiej próbie. Kamil Stoch wygrywał na normalnym obiekcie w Soczi w dwa tysiące czternastym roku. Był drugi w Rasnowie w dwudziestym pierwszym, a teraz sto cztery i pół metra, by wygrać. Trzymajmy kciuki za Kamila. Pierwszy genialny skok teraz. Dobre wyjście z progu i Kamil skacze daleko, a czy starczy? sto jeden metrów, cztery dwudziestki, punkt do nieco wiatr i wygrywa konkurs Kamil Stoch. czterdzieste zwycięstwo Kamila Stocha stało się faktem. Jest zadowolony, nie, lecz pokazuje, że spokojnie, spokojnie, on dopiero osiąga swój szczyt tego sezonu. O jedną dziesiątą punktu w serii finałowej mieli identyczne skoki Kamil i Olek. Brawo! Trzeci Gregor Deschwanden, trzecie podium w tym sezonie. W ogóle konkurs dosyć dziwny. Karl Geiger wchodzący z powrotem do top sześć po długim bardzo czasie. Remo Imhoff czwarty. Niko Kytösaho znowu drugi konkurs rzędu siódmy. Władimir Zografski w końcu potwierdzający nie najgorszą dyspozycję. Kraft za dziesiątką, Kobayashi za dziesiątką.
Niestety Maciek i Dawid zamknęli serię finałową nieudanymi próbami, ale my jesteśmy zadowoleni, bo Mazurek Dąbrowskiego właśnie zabrzmił w Trondheim. Kamil Stoch przed Aleksandrem Zniszczołem. Brawo dla naszych zawodników. Doczekał się Kamil. Ostatnie zwycięstwo było w Titisee Neustadt na początku dwudziestego pierwszego roku. Teraz jest już marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego i co? W końcu, po trzech ponad latach przerwy widzimy Kamila na najwyższym stopniu podium. Olek Zniszczoł nie musiał czekać na to podium tak długo. Znaczy Kamil też od podium też prawie już trzy lata, bo w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa i pół roku gdzieś, niecałe. Znaczy ponad. Nie, niecałe. Nie, pogubiłem się z tym. A Olek Zniszczoł tydzień temu w Lahti, teraz drugi raz w karierze. Tym razem na drugim stopniu podium. Czy będzie pierwsze? Przekonamy się, na pewno stać Olka i zasługuje na to, by w końcu wygrać. W klasyfikacji cyklu Raw Air prowadzi Andreas Wellinger przed Ryoyu Kobayashim, trzeci Stefan Kraft. Wellinger na tym konkursie dość sporo stracił, chociaż cały czas miejsce w top dziesięć. Niko Kytosaho powoli, powoli czai się coraz wyżej. Realne miejsce czwarte Finna, tak szczerze. Chociaż lotnicy Pero Prevc nie odpuści. Kamil jest czternasty, mimo że jednego skoku nie miał. Tylko dwunastu zawodników miał um, całą listę skoków. Za trzydziestką aktualnie Maciej Kot i Dawid Kubacki. Niestety mimo serii finałowej trochę zepsuli. Maciek spadł, mimo że skakał w finale. Łącznie sklasyfikowanych jest tutaj sześćdziesięciu jeden zawodników. Malsew trochę dziwnie się tu znalazł. Ryoki Kasai walczyć o mamuta będzie, lecz razem z Jewhenem Marusiakiem raczej tych szans zbyt dużych nie mają. W takiej walce bardziej porządnej top trzydzieści czterdzieści trzech zawodników, gdzie strata jeszcze nie jest aż taka duża. Czy Dawid i Maciek dadzą radę zostać sklasyfikowani w top trzydzieści w ostatnim konkursie? Przekonamy się na pewno w Vikersund, lecz też kluczowe będą zawody w Trondheim na dużym obiekcie, gdzie w razie braku punktów sytuacja może być już tak kłopotliwa, że niestety może się okazać, że będziemy mieli tylko trójkę naszych w ostatnim konkursie. Chociaż Piotrek też tego pewnego miejsca niezbytnio nie ma. Tak jak w przypadku Kamila i Olka, raczej martwić się o to nie musimy. Pucharze Narodów? A nie, bo już myślałem, że Słowenia zwyciężyła. Awansowaliśmy na piąte miejsce, gonimy Finlandię, może jeszcze Niemców się uda. Bo Norwegowie na pewno odpalą na mamucie, w końcu skaczą u siebie. Tutaj, gdyby liczyć od Lahti, to Kamil byłby trzynasty, gdyby Raw Air już wtedy się zaczęło. Chociaż tam dwa trzydzieste miejsca. Bez jakiegoś błysku i tutaj nie jest to na pewno tragiczny czas Kamila.
Punktowo ogólnie cztery solidne konkursy. Jeden bardzo słaby, bez punktów, Oslo drugi. Olek też jako tako punktuje. A reszta naszych po prostu średnio spełnia oczekiwania, nie ma zbyt dużych strat. Więc przypominam sobie subskrypcję, łapki do góry. I czas na koniec. Cześć!